Ten motocykl może być trochę za sportowy dla tych stylowych i trochę za stylowy dla tych sportowych. No ale od początku. Cześć, to ja Andrzej. Ciekawy to będzie film, bo to nie będzie test, to będzie prezentacja. No tak za hajs, za hajs Suzuki. No wiecie, mamy ten taki komfort e, jako świat motocykli, że nie musimy łapać każdej roboty za hajs. Więc ostatnio dostałem pytanie, ej, ciekawe ile tych z waszych testów jest tak naprawdę kupionych. Otóż żaden, bo jeżeli jest test, to jest test, jest redakcyjny. A jeżeli prezentacja, to od razu o tym mówimy. Na szczęście możemy wybierać te prezentacje, które chcemy zrobić, więc te, które widzicie, są szczere, bo inaczej moja twarz byłaby do wyrzucenia w świecie YouTube'a. Więc tym razem Suzuki Katana. Właściwie dywagacja na temat tego, czy my jesteśmy gotowi, czy kiedykolwiek będziemy gotowi na Suzuki Katanę. Bo motocykl jest z nami od dwóch lat i nie wiem, czy zauważyliście, bo ja nie zauważyłem, żeby one wszędzie latały po, po ulicach miast. Dlaczego tak się dzieje? Doszliśmy do tego wniosku, yy, znaczy do pewnego wniosku, dlaczego katany nie zalały ulic, pomimo tego, że to jest naprawdę świetny motocykl. Jakiś czas temu, tworząc materiał do kolejnego numeru Świata Motocykli o motocyklach mocno nietypowych, gdzie producenci postanowili, taki, tacy producenci, których byśmy nie posądzali o, o taką brawurę, postanowili, że ej, zróbmy coś nietypowego, tak jak Suzuki w przypadku Katany. I wtedy dosz, dotarło do nas, że ten motocykl może być trochę za sportowy dla tych stylowych i trochę za stylowy dla tych sportowych. No ale od początku. Problem w Polsce, z którym e, walczę, może i nawet nie w Polsce, może w Europie, może w ogóle na świecie, nie wiem, polega na tym, że wielu z nas ciągle wstydzi się, nie chce, boi się pójść do salonu, żeby przejechać się na motocyklu, żeby wyrazić, później mieć, móc wyrazić swoją własną opinię na temat tego sprzętu. Zawsze zachęcamy Was, żebyście szli na jazdy próbne. Wiadomo, nie zawsze one są możliwe, no bo nie ma których motocykli, ale jeżeli jest taka możliwość, to po prostu jeździcie na tych motocyklach, po to one są. Bo nie ma nic gorszego niż ocenianie motocykla przez dane techniczne. I na przykład Suzuki może być tego ofiarą z dwóch frontów. Po pierwsze, zbiornik paliwa. To jest temat po prostu pierwszy zawsze, jeżeli rozmawiamy o Suzuki Katanie. Ej, ten motocykl ma taki mały zbiornik paliwa. Wszyscy go hejtują za to, że ma mały zbiornik paliwa. Nie wiem, czy kiedykolwiek, znaczy wiem, nigdy ja osobiście nie kupiłem motocykla albo nie zrezygnowałem z zakupu motocykla, patrząc na ilość paliwa, który pomieści. Jeżeli mi się podoba motocykl, chcę nim jeździć, no to po prostu będę go tankował, no częściej, rzadziej i tyle. To nie jest motocykl turystyczny, który ma walić setki kilometrów przez Mongolię, tylko motocykl, który ma dawać nam przyjemność z jazdy.
Więc ten argument możemy wywalić, ale jak gadamy z kumplami, ej, ta katana może by mi się podobała, a ktoś powie, ej ty, ale ona ma dwanaście litrów zbiornik paliwa. To mówię, nie, no dobra, no to nie. Bez sens. Z drugiej strony patrząc, patrzymy na moc tego motocykla. To jest ponad sto pięćdziesiąt koni mechanicznych i ty możesz sobie pomyśleć, nie no, ja? Przecież ja za krótko jeżdżę, sto pięćdziesiąt koni to jest za dużo. No i właśnie, to jest bardzo dużo mocy, ale nikt nie każe nam jej używać. No to, to jest nawet takie zabawne, że ja nie, nie to, żebym was od razu namawiał, ej, kupujcie wszyscy litry, ale kiedyś, dawno, dawno temu miałem taką teorię, w momencie, kiedy e, Nakedy na przykład słabsze sześćsetki miały mniej mocy, e, a tysiące miały dużo mocy, to jednocześnie sześćsetki miały bardzo słabe zawieszenia, a tysiące miały bardzo dobre zawieszenia. I w tym momencie ja nawet wolałem kupić sobie mocniejszy motocykl, nie używać jego mocy, znaczy no używałem, no ale na przykład mówiłem znajomemu, ej, kup sobie, bo będziesz miał lepszy zawias, lepsze hamulce, a do tej mocy dojrzejesz. A tak samo, tak samo jest tutaj. Pomimo tego, że no, na przykład siedemset pięćdziesiąt G S X S ma też super podwozie, to tutaj oprócz tego podwozia mamy tą moc, która jest, ale niekoniecznie musimy ją od razu wykorzystywać. Prawda jest taka, zobaczcie, jak ja jestem ubrany. Jestem ubrany bardziej stylowo niż sportowo, bo ja wolę tą stylową stronę katany. Ja wolę czerpać przyjemność z tego biura, które jest niesamowite. Po prostu widok tutaj jest niepowtarzalny, zaraz do niego wrócę, niż kręcić ten motocykl. Bo jeżeli kręcimy ten motocykl, no to no dzieje się. Dzieje się bardzo, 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 bardzo dużo. To jest taki, wiecie, jakby nie patrzeć, to jest silnik prosto z G S X R-a, rama z G S X R-a, znaczy, no dobra, nie z G S X R-a, ale inspirowana G S X R-em. Ta rama jest taka bardzo, bardzo, bardzo sportowa, sztywny jest ten motocykl, nim można jeździć naprawdę szybko po torze. G S X S-em tysiąc, czyli tak naprawdę tym motocyklem w turystycznym opakowaniu, G S X S-em tysiąc F, w Poznaniu jeździłem minuta czterdzieści osiem, tak jak stał na tych oponach, po prostu tak o, z marszu, bardzo, bardzo szybko. Ale ja nie, nie chcę tego używać codziennie, więc ja tak naprawdę tym motocyklem, jak go odpalasz, masz obrotomierz, tam pierwszą cyferką jaka jest, to jest pięć tysięcy. I do tych pięciu tysięcy obrotów ja nim jeżdżę. I on wtedy jest tak dopracowanym silnikiem, e, że on zachowuje się jak elektryczny. Możemy wbijać sobie biegi jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i on po prostu gładko sobie będzie jechał, wyciągał nas no po prostu z najniższej prędkości obrotowej, tak że po prostu będziemy się czuli, jakbyśmy jechali elektrykiem. Dla mnie uwielbiam. Tak samo skrzynia biegów jest turbo dopracowana. No, wszystkie elementy tego motocykla idealnie ze sobą grają.
Bo może nie wiecie, ale obejrzyjcie sobie na przykład film o G S X-ie tysiąc F, który nie jest, nie jest sponsorowany, że ten motocykl jest według mnie najbardziej niedocenionym wśród motocykli, które możecie sobie kupić. A z racji tego, że ta Katana jest tym samym motocyklem, no to będziecie mieli więcej informacji, jak to po prostu sobie jeździ. Więc tak, ten motocykl może bardzo łobuzować. Nawet bardzo, bardzo, bardzo. Często mnie nakłania do tego, do jazdy takiej, jak się nie powinno jeździć na motocyklach, no ale macie teraz pojęcie, że on jest do tego zdolny. Muszę Wam powiedzieć, totalnie szczerze i obiektywnie, mam okazję jeździć na wielu motocyklach. I dla mnie zewnętrzny wygląd, no dobra, no motocykl jakoś tam sobie wygląda, dla mnie najważniejsze jest to, jaki motocykl buduje klimat tutaj za kierownicą. W kolejnym numerze Świata Motocykli w jedenastym przeczytacie o motocyklu, który zrobił naj-, na mnie największe wrażenie w ostatnich latach, ale tak naprawdę on konkuruje z tym, no bo te linie tutaj, te plastiki, to jest taki, tak jak to jest wyprofilowane, ten wyświetlacz, który jest jednocześnie nowoczesny, a z drugiej strony przywołuje mi najlepsze czasy tych fliperów i komputerów typu Commodore. No to jest tak futurystyczne, jednocześnie będąc, no właśnie, to jest futurystyczne, to nawet nie jest nowoczesne, bo to nie jest jak wyświetlacz T F T, tak jak wszędzie teraz mamy w motocyklach kolorowe wyświetlacze T F T. To jest w pełni futurystyczne podejście do, do motocykla. No i dlaczego? Dlaczego ludzie się boją katany? Mam pewną taką obawę, że może tak być, że ona jest za wcześnie. Że ona jest za wcześnie na rynku. Bo patrzcie, no te wszystkie linie, no ilość tych przetłoczeń, tych linii, no to jest naprawdę designerskie cacko. Tyle, że ma kwadratową lampę z przodu. Czy my jesteśmy gotowi na kwadratową lampę? Ja jestem gotowy na kwadratową lampę. Czy my jesteśmy gotowi na chodzenie w czapce z piórkiem? No, <laughs> Smoku jest gotowy na chodzenie w czapce z piórkiem.
Ja jestem gotowy.
No, a może jeszcze nie. Ale może za kilka lat będę. I czy to nie będzie tak, że Katana teraz jest? Teraz. Nie odważymy się nią przejechać, nie odważymy się na niej, na niej pokazać, a później zaczniemy żałować, bo wszędzie będą jeździły motocykle z kwadratową lampą, a żaden nie będzie już tak fajny jak Katana. To przywołuje mnie do historii z amerykańską marką, z Harley'em. Był dawno, dawno temu taki motocykl jak X R tysiąc dwieście X, który był klasycznie wyglądającym Harley'em, z bardzo do-, z klasycznym silnikiem, z bardzo dobrym podwoziem i osiągami. Czyli takim nowoczesnym scramblero, neo, retro, wiecie, motocyklem fajnie jeżdżącym. On wypadł z obiegu, bo się nie przyjął, bo było za wcześnie, a teraz, no zobaczcie, no, każdy ma swoje reo, net, neo, retro, coś tam, klasyczne silniki, ale nowoczesne podwozia, e, geometrię takie, żeby to jeździło, żeby to fajne było.
Niech to nie spotka Katany. Ja osobiście bardzo lubię ten motocykl. Ja mam z nim tylko i wyłącznie problem ten, że dla mnie jest za mocny. Nie to, że nie umiem go ogarnąć, bo da się go ogarnąć idealnie, ma kontrolę trakcji i wszystko. Mnie troszeczkę za bardzo kusi, ale jeżeli ktoś ma więcej oleju w głowie ode mnie, proszę bardzo. Według mnie największym problemem jest to, że nie ma wersji siedemset pięćdziesiąt, bo wtedy one nie onieśmielałyby nas mocą. Nie onieśmielałyby nas tym, że nie wiem, pewnie byłby większy zbiornik paliwa i wtedy one by się pojawiły i ludzie by zaczęli patrzeć, ej, fajnie to wygląda, no bo to wygląda fajnie. A ktoś by się przejechał i poczuł klimat tego biura, bo to nie jest tak, że wsiądziesz, przejedziesz się, o, dobra, git. Nie, to trzeba tym motocyklem pojeździć, wjechać nim do miasta, e, zobaczyć, jak to wszystko wygląda w świetle, jak to się odbijają te światła, jak, jak ludzie na ciebie patrzą. No to naprawdę można się w to kręcić, a jeżeli jesteście, jesteś fanem takich filmów, nawet nie wiem, jak to się one nazywają, ale takich mangowo, tron, jakieś takie są te rzeczy, no to kurde, no to jest faza. Jak ja bym go miał, to ja bym od razu mu doczepił jeszcze więcej neonów. Smoku by chciał stroboskop, ja nie wiem, stroboskopu by nie chciał, ale tutaj bym jeszcze coś, żeby to jeszcze bardziej jakoś świeciło, lasery, te sprawy i bym był jeździł takim odpaleńcem po prostu po mieście i ja bym się cieszył. Inni by nie rozumieli. Ale to byłoby też w sumie zabawne. No. Mariusz też mi mówił, niestety Mariusz, o statystyce. Jak to było? Że kampania na ten motocykl powinna być jak e, kampania Janina. Ja, to był Janina Daily? Janina Bąk? Janina Bąk. Jej slogan reklamowy książki brzmiał: kupią. Tak łatwo się nie kupi motocykla jak książki, ale wydaje mi się, że zanim ocenisz, spróbuj go. To jest cel tak naprawdę tego filmu. Pójdź do salonu, zobacz, dotknij, spróbuj go, e, przejedź się. Ja czuję się dobrze z tym, że was do tego zachęcam, bo wydaje mi się, że wiele osób może jednak poczuć ten klimat. No. Tyle. Spróbuj ją. Serio. I nie obrażaj się, że to film sponsorowany, bo to jest dla twojego dobra. Pozdrawiam. Cześć.